Kochani, mamy dla Was niespodziankę. Przegonimy dzisiaj Mary po tak zwanej pętli enduro. Przygotowaliśmy pętlę, gdzie będzie podjazd, zjazd, kałuża, nawet mała hopka. Co ma dać pętla enduro? Ma po prostu zweryfikować Wasze umiejętności i sprawdzić, czy jesteście przygotowani do pokonania przeszkód. Pętla enduro może być tak naprawdę wyznaczonym obszarem w lesie, na kawałku pola, a może być super profesjonalnie przygotowanym torem. Zobaczycie, jak Mary sobie poradzi z zadaniami i zweryfikujemy, czy jest dobrze przygotowana do pokonania pętli enduro.
W tym odcinku zapoznamy się z pętlą enduro. Pętla enduro jest to zamknięta trasa, którą pokonujemy w koło cyklicznie, a na niej znajdują się różne przeszkody. Ćwiczymy pokonywanie tych przeszkód różnych naprzemiennie, co nie jest monotonne, i przejście z jednej przeszkody w inną. Najważniejsze jest to, żeby jeżdżąc po pętli ćwiczyć te przeszkody naprzemiennie i uzyskiwać powtarzalność, poprawiać pamięć mięśniową, koordynację ruchów i nabierać pewności w panowaniu nad motocyklem.
Chodź Mary, pokażę Ci, jak pokonać pętlę enduro. Podjeżdżamy, masz pierwszy podjazd, przenosisz masę ciała do przodu. Pamiętaj, żeby dobrać odpowiednią dynamikę, żeby nie zabrakło Ci wigoru do samego szczytu. Wpychasz motocykl na szczyt, widzisz? I od razu masz zjazd. Pamiętaj, cofamy ciało nad tylne koło, luźno ręce, patrzysz, co się dzieje przed tobą. Wykorzystujemy hamowanie silnika, puszczasz gaz, na tym biegu, na którym wjechałaś, na tym biegu wjedziesz, hamujemy silnikiem. Zobacz, zjechaliśmy, wykorzystujesz zjazd, żeby napędzić motocykl, szczyt momentu obrotowego, ciało do przodu i wciągamy go. Tu już widzisz, jest mocniejszy podjazd, więc musisz dynamicznie wjechać, wyciągasz. Zamykasz gaz, żeby cię nie wybiło. Wciskasz sprzęgło, zamykasz gaz. Jak go przepchniesz, pyk. I teraz zobacz, już dojeżdżasz do zjazdu, odpuszczamy sprzęgło, Żeby zacząć hamować silnikiem. Ciało idzie do tyłu, dociążasz tylną część motocykla, hamujesz silnikiem. Jeżeli zacznie Ci się napędzać, pamiętaj, że możesz pomóc hamowanie, wspomóc hamowanie silnikiem hamulcem tylnym, tak? I to jest bardzo ważny moment, dlatego, że z najazdu, czyli z napędzającego się motocykla, wjeżdżasz w winkiel, czyli wjeżdżasz w zakręt. Musisz z pozycji cofniętej przejść do pozycji siedzącej, obrócić głowę, szukać, co się dzieje przed tobą, zbadać, po jakiej jedziesz nawierzchni. Zobacz, że tu zjeżdżałaś po belkach, okazuje się, że masz kopny piach, więc musisz ustawić pozycję, docisnąć zewnętrzny podnóżek, dopchnąć z biodra motocykl, tak, nogę w bak, wewnętrzna, tak jak mówię, tutaj trzymamy, wewnętrzna noga wychodzi, patrzysz, co się dzieje i już wychodzisz gazem. Musisz mieć trakcję na, na tylnej oponie. Wychodzisz gazem i wjeżdżasz tutaj w ten trawers. Możesz pojechać środkiem, ale jeżeli będziesz czuła się na siłach, będziesz chciała troszkę awangardy wprowadzić w swoją jazdę, możesz pojechać go takim bokiem, tak? To jest element taki utrudniający. Jeśli nie będziesz czuła się na siłach, pojedź ze środkiem. To jest bardzo prosty element. Jeżeli stwierdzisz, że dasz radę, chcesz trochę zaszaleć, poleć tutaj bokiem, trawers i zobaczysz, jak fajnie się zachowuje motocykl. Wylatujemy z tego wąwozu i masz kałużę. Zobacz, kałuża jest w spadku, tak? Bardzo jest ważne to, żebyś w tą kałużę nie wjechała na tak zwanego dziobaka, bo może się okazać, że kałuża jest grząska i przelecisz przez kierownicę. Więc po pierwsze, że wyjdziesz do tyłu, bo masz zjazd, ale przed samą kałużą, tak jak przy belce. Gaz, wrap, żebyś przeskoczyła, żeby przód nawet dotknął tej kałuży, ale żeby on przeleciał, można powiedzieć, na powierzchni wody, a tył, żeby zapracował. Ok? To jest bardzo ważne. Czyli pozycja do tyłu, dojeżdżasz już do samej kałuży, robisz wrap, czyli dodajemy gazu, generujemy sobie moc i takim bardzo dynamicznym ruchem odprowadzasz sprzęgło, odpuszczasz klamkę i on wtedy przód podniesie, czyli odciąży przednią oponę i przeskoczy przez tą kałużę. Dzięki temu niwelujesz ryzyko dziobaka. Niwelujesz ryzyko, że zanurkujesz w kałużę, bo jeżeli tam nie wiesz, co jest przed tobą, jeżeli tam jest grząski teren i ty wpadniesz, jak to się mówi, zadziobiesz, to możesz przelecieć przez kierownicę, motocykl cię nakryje i mamy bardzo poważną kontuzję. Jasne? Wylecisz z kałuży, kończymy pętlę i od początku. Jasne? Let's go. Dobra, Mary. Jak widzisz, to jest prosta pętla. Chciałbym, żebyś sobie teraz potrenowała, ok?